Protoplastą druku na ziemiach polskich był przybyły z Niemiec Jan Haller, który zapoczątkował w Polsce ród Hallerów, z którego potem wywodził się słynny generał Józef Haller. W tysiąc pięćset pierwszym roku sprowadził on do Krakowa drukarza Kaspra Hoffendera, który rozpoczął drukowanie ksiąg pod znakiem oficyny Hallera w tysiąc pięćset piątym roku. trzydziestego września tysiąc pięćset piątego roku oficyna Hallera otrzymała przywilej królewski w postaci wyłączności na druk dokumentów urzędowych o charakterze państwowym. dwudziestego siódmego stycznia tysiąc pięćset szóstego roku wydała ona Statut Łaskiego i była to pierwsza publikacja urzędowa wydana drukiem i podsumowująca wszelkie statusy, prawa, przywileje szlacheckie, konstytucje sejmowe, dekrety, prawo magdeburskie oraz inne prawa obowiązujące wówczas w Królestwie Polskim. Wydrukowała ona dwanaście egzemplarzy na pergaminie z przeznaczeniem dla wyższych urzędników państwowych oraz sto pięćdziesiąt sztuk na papierze z przeznaczeniem dla kapituł kościelnych i sędziów ziemskich. To właśnie w statutach Łaskiego znajduje się najstarszy w Polsce drukowany tekst Bogurodzicy. W tysiąc pięćset ósmym roku oficyna Hallera wydrukowała pierwszą książkę w języku polskim – Historia umęczenia Pana naszego Jezusa Chrystusa. Oficyna Hallera wydała łącznie ponad trzysta książek, między innymi dzieła Erazma z Rotterdamu, Cycerona czy Mikołaja Kopernika.